Pany, mam dla was najlepszy skok świata. Patrzcie na to. Lecę. Ładny lot. Ładny lot. Piękny lot. Lecę dalej. Przyjmuję dziwną pozycję. I teraz kręcę się. Kręcę. Próbuję korygować lot. Jakąś dziwną pozycję przyjmuję teraz. Tak jakby bączek jakiś. Kręcę narty. Dobrze, mu te narty nie odpadają, no. Bo ta skocznia wygląda, jakby do wulkanu skakał. Ze śniegu. Jeszcze drzewa tam jakieś porosną. Ale co? Mój skoczek teraz przyjmuje pozycję do góry nogami. Ale koryguje. Skoryguje ten lot. Hmm. Uwaga. No teraz to w ogóle jakaś pozycja V. Chyba to jego ulubiona litera. Ależ to skorygował, no i teraz, no. I teraz na, na główkę, na główkę, na główkę, ależ to teraz, ale teraz się kręci, no to to jest najlepsze. Ale znowu leci do góry nogami, próbuję to korygować. Już zbliża się skocznia. E, no i dziwna pozycja. Ale lecimy dalej. Znowu kółeczka kręcimy. No i znowu. A spróbuję wylądować jakoś. Spróbuję skorygować. Oj, narty poleciały. Eee, no i teraz nasz skoczek jest bez nart. To jest trochę dziwne. Lecimy. Zaraz odbijemy się o zeskok. To bardzo źle widać. No i odbiliśmy się, lecimy na zeskoku. No i lecimy dalej. I leci. Patrzcie na to. Ła! Tylko on będzie spadał. Jeżeli chcecie, żebym nagrał, jak leci dalej, dalej leci, nie spada w ogóle, no ten skok mi nie wyszedł po prostu, to zostawcie pięć łapek w górę. Siema.